Dzień dobry, drogie strzelce. Słońce weszło w Wasz znak, więc najwyższa pora na czytanie urodzinowe dla Was. Eee, wszystkiego najlepszego Wam życzę z okazji Waszych urodzin, z okazji Waszego słonecznego powrotu. E, popatrzymy sobie, co Wam przynosi ten, tenże właśnie słoneczny powrót, czyli powrót słońca do tego miejsca, w którym było, kiedy się rodziliście. E, to jeden z takich ważniejszych aspektów e, astrologicznych. E, jak zwykle będą trzy opcje do wyboru. E, wybierzcie intuicyjnie. Każda opcja będzie miała swój jakiś tam emblemat, który może Wam ułatwić ten wybór, ale może na przykład sam sposób, w jaki są ułożone karty, będzie wystarczający, żeby, żeby wybrać. Bierzcie, bierzcie to, co Was przyciąga. Oczywiście czasami przyciągają nas, przyciąga nas więcej niż jedna opcja. Wtedy można sobie wybrać dwie, można nawet obejrzeć wszystkie trzy i zobaczyć, co najbardziej rezonuje. Tak też można to, to robić. Wszystko, co Wam podpowiada intuicja, jest słuszne. Generalnie ja mam taką zasadę, że nie ma dobrych albo złych wyborów. Um, tylko jesteśmy my, to co czujemy. Więc zabieram się do roboty. Wykładam trzy opcje. Najpierw będzie opcja pierwsza dla e, urodzeniowych słonecznych strzelców. Pierwsze dwie karty to jest, czego się możecie spodziewać w najbliższym czasie, a karta trzecia będzie mówiła, jak to się odnosi do teraźniejszości. Czyli ta trzecia karta może być takim potwierdzeniem, że wybraliście właściwie. Dwie karty i trzecia. Teraz opcja numer dwa. I tak samo dwie karty, które mówią o tym, co nadchodzi do Was, co idzie, a trzecia powie nam, jakie to ma zaczepienie w tym, co jest teraz. Raz, dwa i trzy. I opcja numer trzy. Dwie karty, co nadchodzi, i jedna karta, jak to się ma do tego, co jest teraz. Ok.
Karty na stole. Każda z nich będzie miała swój kamień i będzie to ten kamień dla opcji pierwszej, ten kamień dla opcji drugiej. Chyba same czerwone wybiorę. I może na przykład granat. O. Granat. Surowy, piękny granat dla opcji numer trzy. Nie obyło się bez przygód, ale co to za życie bez przygód? Opcja numer jeden, czyli ten różowy kwarc. Bardzo go lubię. Jest z gór Sowich, które są jednymi z moich ulubionych gór. Co przychodzi? Mamy arcykapłankę i cztery kielichy. To jest spokój. Bardzo duży spokój, głębia. Być może nawet pewien rodzaj samotności, odosobnienia, ale mam wrażenie, że odosobnienia, które wybieracie, które ma Wam przynieść głębokie połączenie ze sobą. Co zwraca moją uwagę, że to jest to, że obie te postaci trzymają ręce na podołku, e, czyli tak tutaj w bazie, tak? Mamy te niskie, mm, niżej położone czakry i tutaj skupia się energia życiowa. Arcykapłanka w tym samym miejscu trzyma ręce skupione i ma w nich gwiazdę, więc mam wrażenie, że z tej ciszy, medytacji, bo to są też bardzo takie medytacyjne karty, takie, które wiedzą, takie, które mają głębokie połączenie właśnie z, z intuicją, z tym takim nienazwanym nurtem, który w nas płynie. Myślę, że ta cisza, skupienie i spokój mają na celu połączenie się z czymś bardzo głębokim w was samych, z jakąś życiową siłą, która w was jest i która jest właśnie cicha, niepozorna, być może gdzieś ukryta na dnie. Ten czas odosobnienia i ciszy i, i medytacji ma wam dać połączenie z tym, świadomość tego, umiejętność dostąpienia tego, czy też dojście do tego, dostępu do tego wtedy, kiedy jest to najbardziej potrzebne.
To są dla mnie bardzo kobiece energie. Arcykapłanka oczywiście jest jednym z żeńskich archetypów w tarocie. Widać tutaj księżyc nad nią w różnych fazach, więc ona też mówi o takim o przepływie mocy, o tym, że mamy naturalne fluktuacje jako osoby. I mówi też o tej takiej pierwotnej żeńskiej mądrości, o połączeniu ze źródłem, o tym, że w głębokich wodach naszej podświadomości kryją się wszelkie odpowiedzi. Natomiast cztery kielichy są kartą księżyca w raku. Rak jest bardzo, bardzo żeńskim znakiem, bardzo związanym z rodzicami, domem rodzinnym, z korzeniami. Księżyc w nim jest u siebie, czuje się bardzo mocno, czyli jest tutaj jakiś powrót do korzeni, mam wrażenie, szczególnie do korzeni związanych z naszą kobiecością, z naszą matką, być może z całą linią żeńską. No, du- dużo, dużo skupienia, dużo takiego wejścia w siebie głębokiego. A jak jest teraz? Jakie to ma zaczepienie z tym, co jest teraz? Umiarkowanie. No tak właśnie czułam, że tam też zachodzi jakiś proces zdrowienia. To, to zagłębienie się w siebie i sięgnięcie do swojej najgłębszej energii ma e, związek z ustalaniem czegoś, mam wrażenie, tak? Z uspokajaniem, z wyważaniem. <clears throat> Tu mamy postać, która miesza ogień z wodą. Mamy księżyc, mamy słońce, one się tutaj łączą. Te, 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 ta lunarna i słoneczna energia w coś wyjątkowego, w jakąś wyjątkową mieszankę. Dodajmy do tego, że umiarkowanie jest kartą strzelca, więc to jest bardzo dobry prognostyk dla Was, bo to jest, mówię, mam wrażenie, takie głębokie wejście w siebie i poszukanie w sobie równowagi, poszukanie w sobie źródła energii. Może to być tak, bo mówimy teraz o tym, o tym, co jest teraz. Możecie się w tej chwili czuć mocno w sobie, tak, mocno w takim um, poczuciu, że mogę teraz dotrzeć do siebie, do swoich sił, że mam czas, tak, że mam w sobie taką przestrzeń też na znalezienie właściwych proporcji. I myślę, że, że kierunek jest właśnie ku sobie, tak, jeżeli chodzi o to łączenie ze sobą różnych żywiołów, to wszystko ma się dokonać w was i wy zwracacie się ku sobie. To jest taki, taka bardzo wsobna energia, ale świadoma siebie, To nie jest cofanie się w, w siebie. To jest świadomy zwrot ku sobie, zwrócenie na siebie uwagi, takie szukanie własnej mądrości, własnej siły. Tak to widzę dla Was, drogie osoby, które wybrały opcję numer jeden. Teraz popatrzymy sobie na opcję numer dwa. Mam nadzieję, że nie zapomnę ponumerować i zrobić odnośników. Opcja numer dwa to ten kamyczek. Hmm. I patrzymy. Tu mamy śmierć. O, piękna, piękna energia. Piękna energia totalnego odrodzenia. Śmierć jest oczywiście zawsze też od, yy, tak, ponownymi narodzinami. Mamy tu ją prześlicznie przedstawioną. Yy, mamy postać Sfinksa, który odradza się z popiołu. Mamy samą śmierć, która jest pokazana jako taka pustka, jednak pustka, która ma w dłoniach coś świetlistego. I ta pustka po starym daje to coś świetlistego nowej duszy, która rodzi się z gwiazd. Jest to przepiękna symbolika, do tego mamy motyl, który zawsze też symbolizuje odrodzenie. Więc śmierć symbolizuje głęboką, mocną przemianę. Przemianę, która wymaga pracy, która miewa trudne momenty, czy też moment, kiedy to, co stare, już odeszło, a to, co nowe, jeszcze jest niewidoczne, dopiero nadchodzi. Możemy mieć poczucie pustki w tym momencie, dlatego śmierć jest trudna. Natomiast ona jest zawsze cyklem życia i tutaj jest to pięknie przedstawione w tym, w tym jaju takim, tak, w tym jajowatym kształcie tego wiecznego powrotu. I co ta śmierć przynosi? Ta śmierć przynosi czyste, otwarte serce. Ta śmierć przynosi błogosławieństwo Asa Kielichów, który jest kartą wielkiego uzdrowienia i wielkiej miłości. Więc można powiedzieć, że rodzicie się na nowo, czy też umieracie, by urodzić się na nowo w wielkiej miłości, w otwartym sercu, w wielkim przepływie emocji. Może być tak, że czeka Was duża transformacja, która wywoła bardzo wiele emocji. Może być tak, że coś umrze, jakaś miłość, jakiś związek, po to, żeby odnowić Wasze serce. Być może czeka Was duża przemiana w relacji, która jest dla Was ważna, a może chodzi o generalnie stosunek do świata i wszechświata, jakieś takie nowe, nie tyle spojrzenie, co czucie, tak? Bo tutaj mamy kielichy, kielichy to czucie.
I to jest błogosławieństwo. Jak widzicie tutaj tą gołębicę, ten snop fioletowego światła, który wpada tutaj do tego otwartego serca, do tego otwartego kielicha. To jest dar, to jest błogosławieństwo. To jest coś, co można przyjąć. Ale mam wrażenie, że właśnie warunkiem tego przyjęcia, tego, tego światła, mam wrażenie, że to jest właśnie ten dar śmierci. Jest też przyjęcie tej śmierci, jest też przyjęcie tej straty, tej transformacji, tego końca czegoś, bo śmierć jest końcem, jest też początkiem, co tutaj jest wyraźnie podkreślone przez tego asa kielichów. To jest bardzo mocna energia. To są, to mam wrażenie, duże przeżycia. Dużo emocji, być może dużo płaczu, ale też może dużo radości, bo w otwartym sercu zawsze jest tak, że wszystko może przepłynąć, tak? Każda emocja może przepłynąć. I myślę, że tak długo jak zostajemy otwarci na te emocje, otwarte na te emocje, tak długo cokolwiek to przepływa, to daje poczucie wewnętrznej integralności i szczęścia. A jak to się łączy z tym, co jest teraz? <clears throat> A teraz mamy cesarza. Więc tu jest duży przeskok w energii, mam wrażenie. Bo cesarz kontroluje. Cesarz jest panem świata. Jest całkowicie odpowiedzialny za wszystko, co się dzieje. Ma wszystko pod kontrolą. Zna swój wszechświat do końca jego granic. Nad śmiercią nie ma panowania. Nikt nie jest panem śmierci, ani panią śmierci. Więc władza cesarza tu się kończy. Więc może być tak, że wychodzicie z jakiegoś bardzo kontrolowanego środowiska, czy też procesu, coś, nad czym nie macie panowania, i to może być trudne, to może być frustrujące, to może być przerażające. Warunkiem powodzenia jest właśnie to otwarte serce, jest to pełne przyjęcie tego, co, co mi tutaj wszechświat daje. To może być tak, że na początku Wam się to będzie bardzo nie podobać, bo to będzie wytrącenie Was z tych takich y, mocnych ram, ale y, to może być błogosławieństwo w odroczeniu, tak? Czyli takie błogosławieństwo, które najpierw nie widzicie jako błogosławieństwo. Możecie to najpierw widzieć jako odebranie Wam władzy, jako wytrącenie Was z równowagi. Więc myślę, że tu jest dużo, duża huśtawka emocjonalna, która może być zarówno właśnie na początku przerażająca, jak i ekscytująca. Wszystko zależy od tego, jakie wy w to barwy włożycie.
Jak wy to sobie namalujecie, z jakim podejściem wchodzicie w ten proces. Czy będziecie się sztywno trzymać tego cesarza? Im sztywniej się będziecie go trzymać, tym bardziej ta śmierć go przemieli, bo śmierć jest najsilniejsza. To jest jedna z najsilniejszych kart w tarocie, tak przynajmniej jak ja go rozumiem. No i ten proces właśnie może wywołać mnóstwo uczuć i teraz jaką barwę będą miały te uczucia, czy będą łatwe, czy będą trudne, czy będą właśnie, czy to będą potoki łez, czy to poto- czy potoki śmiechu. To wszystko zależy od tego, jak przyjmiecie tą zmianę. Czy ten cesarz będzie, bo cesarz jest też mądry, więc mądry cesarz wie, gdzie kończy się jego władza. Nie stawia oporu temu, czemu nie można stawiać oporu. Weźcie to pod uwagę. Fajne czytanie, ale takie bardzo głębokie na razie. Mocne. Dużo wielkich arkan. Zobaczymy, jak trzecia opcja. Czy też będzie taka. Tu mamy y, granat, który jest lekko czerwonawy. Popatrzmy, jaka jest trzecia opcja. Co nadchodzi? O, dziewięć kielichów. Księżniczka kielichów. No pięknie. Tutaj bardzo <clears throat> widzę, że też wszyscy macie, wszystkie strzelce mają kielichy w swoim czytaniu jako motyw przewodni. Czyli to jest nowe otwarcie uczuciowe dla Was wszystkich. To jest szczególnie słodkie, powiedziałabym. To jest najsłodsza opcja. Też chyba najbardziej przyjemna, miła, spokojna i radosna. Dziewięć kielichów. Mówi się na to karta spełnionych życzeń, więc jakieś życzenie może się spełnić. Ja ją bardziej widzę jako poczucie szczęścia po prostu. Poczucie szczęścia, które płynie bardziej ze środka niż z zewnątrz. Zresztą wydaje mi się, że ono zawsze płynie <laughs> tak naprawdę ze środka, że kiedy sobie mówimy, że jak coś się wydarzy, to będę szczęśliwa, to jest to trochę okłamywanie się. Bo można być szczęśliwym w dużej mierze niezależnie od okoliczności. E, więc dla mnie dziewięć kielichów jest bardziej taką kartą mówiącą o tym, że jestem tu, gdzie jestem. Jest mi dobrze. E, emocjonalnie jestem spełniona. Moje serce znalazło przystań. Moje serce znalazło spełnienie. Moje serce jest pełne. E, i nie potrzebuję do tego nikogo i niczego. Tak? To jest takie samozadowolenie i właśnie poczucie spełnienia. Więc idzie do Was duże szczęście. I do tego księżniczka kielichów, która jest takim pięknym dzieckiem, czy też młodą osobą, która jest zachwycona światem. Tu jest bardzo dużo właśnie zachwytu, um, świeżego spojrzenia, takiej niewinności, takiego kochania. To jest bardzo, to są bardzo kochane karty i kochające. To, tu macie takie wywyższenie serca na tej karcie. To jest zachwyt właśnie, zachwyt światem, zachwyt miłością, zachwyt uczuciem, zachwyt sobą, zachwyt kimś. <clears throat> Coś niespodziewanego w takim sensie, że patrzymy tutaj na świat oczyma dziecka. I dziecko, dziecko w najmniejszym kamyczku, w najmniejszym robaczku potrafi zobaczyć cały wszechświat i się właśnie nim za-, zainteresować, zachwycić, wciągnąć się. To jest właśnie energia księżniczki kielichów, takiej czystej niewinności i zachwytu światem. I do tego dziewięć kielichów, więc naprawdę bardzo to wygląda tak przyjemnie, kojąco, e, otwarcie do świata. Hmm? I w takim poczuciu, że, że nic mi nie zagraża, poczuciu bezpieczeństwa, poczuciu stabilności. E, co nie znaczy, że, zamyk-, że tutaj jest zamknięcie się, bo księżniczka kielichów jest bardzo ciekawa świata, więc tu jest też otwarcie, otwarcie serca jak najbardziej. Piękna energia. Popatrzymy, jak to się szczepia z tym, co jest teraz. <clears throat> Teraz są cztery miecze, więc to jest, powiedziałabym, kontynuacja spokoju, przy czym ten spokój był bardziej martwy, a ten jest pełen uczuć, tak? Tutaj jest raczej taka energia dochodzenia do siebie po czymś. Być może mieliście, macie jakiś ciężki czas za sobą, albo jakiegoś większego wysiłku, może chorowaliście, może mieliście jakieś problemy sercowe, może jakaś trudna prawda niedawno wyszła na jaw, bo cztery miecze idą po trzech mieczach. Trzy miecze to jest rozpoznanie problemu, to jest taka karta radzenia sobie z czymś, przyszpilenia czegoś i trudnej operacji, którą trzeba wykonać. W czwórce dochodzimy do siebie, ale tutaj widzicie, jest, jest zima, znaczy nie wiem, może to są gwiazdy w sumie, ale tu jest taki stabilny, cichy, surowy i chłodny spokój. Spokój trochę grobu, tak? Zresztą ta osoba, widzicie, leży pod ziemią, ale żyje, tak? Trzyma tutaj coś czerwonego na, na sercu. Więc jest tu troszeczkę właśnie takiej nie do końca prawdziwej martwoty, tak? Jest dochodzenie do siebie, jest nabieranie sił. No, wydaje mi się, że bardzo dobrze Wam ten proces służy, bo potem przychodzi naprawdę i otwarcie na świat, i szczęście, i zadowolenie. I ewidentnie jesteście w nurcie życia tutaj. Więc po, po takim czasie być może trochę odsunięcia się. Dla niektórych to na przykład kwarantanna mi tak pasuje tutaj do tego, że leżymy w łóżku, nic nie robimy, <laughs> bo chorujemy, tak? Ale potem przychodzi, e, przychodzi ten pierwszy nocny spacer. <laughs> Ja mówię trochę z autopsji. E, jak ja się strasznie cieszyłam, jak mi się skończyła izolacja i wyszłam po północy z psami na spacer, to właśnie czułam taki zachwyt wszystkim. Wiatrem, ciemnością, szumem, śmietnikiem. <laughs> Po prostu fajnie było wyjść. Życzę Wam takiego właśnie uzdrowienia, odrodzenia, poczucia, poczucia swojej energii, poczucia się w mocy i przyjęcia tego wszystkiego, co Wszechświat chce Wam zaoferować w prezencie urodzinowym. A zapewne nie jest to ostatni prezent w tym, w tym roku, w tym półroczu. <laughs> Rok się niedługo kończy, ale myślę, że jak mamy otwarte serce, to te okazje, te prezenty śmigają po prostu dookoła non-stop. Tylko trzeba się na nie otworzyć. Tu jest dużo otwartości, szczególnie w tych dwóch opcjach. Tu jest bardziej wejście, zejście do siebie, ale tam też można odkryć skarby, mam wrażenie. Dobrze, kochani i kochane, jeszcze raz życzę Wam wszystkiego dobrego z okazji Waszych urodzin. Niech Wam się darzy, niech Wam się święci, niech Wam się udaje. Bądźcie szczęśliwe, szczęśliwi, szczęśliwi, bądźcie zdrowe i zdrowi. Trzymajcie się. Pa, pa.